Tak?
Nie, no taki plastik.
Taki plastik, no.
Miuś, chodźcie, idziemy dalej. Ej, rozrabiaku, chodź tu. Mia.
Mia. Mia.
Matuś, bo za nunu pan... O, pan idzie, zaraz nunu nam zrobi. Szybko, chodź tu do mamusi. Szybko, zobacz, pan idzie, nunu zrobi. Chodź, chodź.
Mia, chodź.
Mia, chodź. Chodź, bo nunu zrobimy.
Przyjdzie pan policjant i będzie krzyczał. Szybko, uciekaj stamtąd, szybko.
No, chodź.
Uważaj. <laughs> Wstałem.
Dobra, dobra, a ty robisz filmik?
No, Matuś mówi, no, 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 nie wolno tam wchodzić.
Matuś, daj mi buziaczka. Buziaka, Mia, daj Matusiowi buziaczka.
Nie. <laughs>
Micia, daj buziaczka. Daj buziaczka.
Mia, chodź tu.
Nasze małpeczki dwie się naśladują ślicznie. Mati, gdzie brudnymi rękami.